Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj z widocznych tutaj składników zrobimy szybki, domowy majonez. Będzie nam potrzebne całe jajko, rozmiar L. Najlepiej, aby było już w temperaturze pokojowej, ale to nie jest konieczne. Szczypta pieprzu, pół łyżeczki soli, dwieście pięćdziesiąt mililitrów oleju. Według przepisu Lidlomixa potrzebny jest olej słonecznikowy, ale ja zdecydowanie wolę olej rzepakowy i taki właśnie tutaj mam. Moim zdaniem ten majonez jest smaczniejszy, ale to kwestia gustu, więc zarówno słonecznikowy, jak i rzepakowy idealnie się tutaj sprawdzi. I pół łyżeczki musztardy. Przepis na majonez czosnkowy będzie nam pomagać. Do mojego majonezu nie dodaję soku z cytryny i czosnku, bo ma to być zwykły, standardowy majonez, więc kolejno dodajemy całe jajko, musztardę, sól, szczyptę pieprzu i mieszamy dziesięć sekund, trzy obroty. Kolejny krok jest ważny, nakładamy pokrywkę, ale nie zamykamy jej do końca, tylko tak, aby był tu delikatny luz. Ustawiamy maszynę na cztery obroty, cztery minuty i powoli wlewamy na pokrywkę olej. Oczywiście odmierzoną wcześniej ilość, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. On się tam spokojnie dostanie. <laughs> Fajne bąbelki powietrza. Słychać, jak maszyna pracuje. Ewentualnie, jeżeli widzimy, że nie spływa ten olej, ale tutaj w tym przypadku widzimy, że spływa powolutku, to możemy troszkę podważyć tą pokryweczkę. O, właśnie w ten sposób. Delikatnie, powoli wspomóc. O tak. Ja tego robić nie będę, poczekam, aż spokojnie sobie spłynie, jeszcze dwie i pół minuty, więc maszyna sobie poradzi. Czas upłynął. Widać ładnie olej spłynął. <laughs> Zrymowało mi się. Zaglądamy do środka. Tada! I tak pięknie wygląda majonez kremowy, ale przełożę go do szklaneczki i Wam pokażę, jak się prezentuje. Mm, wygląda przepięknie. Konsystencja. A pokażę Wam łyżeczką.
Konsystencja taka naprawdę majonezowa. Nie wiem, czy ostrość mam. O! Świetny jest. Idealny. Jest sztywny, taki jak powinien być majonez. <laughs> Rewelacja. Także polecam. Smacznego!